Montaż karnisza ściennego apartamentowego. Planując umiejscowienie karnisza, musimy mieć na uwadze wygodę otwierania okna. W związku z tym rury karnisza powinny znajdować się w odległości nie mniejszej niż 7 cm od krawędzi otworu okiennego. Karnisz powinien być szerszy od otworu okiennego o około 30 cm, czyli po 15 cm z każdej strony. Wsporniki rozmieszczamy symetrycznie w odległości około 10 cm od krawędzi otworu okiennego. Montaż wsporników rozpoczynamy od oznaczenia miejsc do wywiercenia otworów pod kołki i wkręty mocujące. Następnie wiercimy otwory, mocujemy kołki rozporowe i dokręcamy podstawę wspornika. Na ramiona wsporników nakładamy element maskujący mocowanie. Następnie nasuwamy je na profile tak, aby element blokujący profile znajdował się w płytszym rowku profilu. Wsuwamy na nakręcone wcześniej elementy mocujące ramiona wsporników. Wsuwamy element maskujący do ściany i dokręcamy go wkrętem blokującym. Dokręcamy wkręty blokujące elementy mocujące profile. Nakładamy i dokręcamy ozdobne końcówki profili. Gotowe.